Obóz KurdeBelek 2025 dobiega końca, zatem podsumujmy sobie te 10 dni z trenerem Janem Urbanem. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Pytanie otwierające. Czy jest trener zadowolony z tej pracy, którą tutaj wykonaliśmy?
Zgrupowanie się jeszcze nie skończyło. Wiesz dobrze, że każdy trener na zgrupowaniu życzy sobie, aby było jak najmniej kontuzji, a przed nami przecież jeszcze jedno spotkanie.
No tak, to spotkanie dzisiaj będzie zamknięte dla mediów, z powodów, nazwijmy to, taktycznych, natomiast porozmawiamy sobie o tych dwóch wcześniejszych sparingach. Zwycięstwo z drużyną Serbii, MT Belgrad, porażka z Paxi FC. Co te sparingi trenerowi powiedziały przed startem ligi?
Przede wszystkim chodzi nam o rytm meczowy. Oczywiście, że mamy jakieś założenia, które chcemy wykonać w każdym sparingu. Nie inaczej było w tych dwóch, natomiast no przede wszystkim nie ma ich zbyt dużo, więc no, trzeba było te minuty rozdzielić, ale nie chcemy też eksperymentować. Dzisiaj mamy trzeci sparing, w tamtym zagrali po 45 minut na dwa zespoły. To był dobry sparing, bo nie przywiązuję większej wagi do wyniku, natomiast do tego, co chcieliśmy robić na boisku, jak chcieliśmy grać, a przeciwnik był agresywny, często podchodził do nas wysokim pressingiem i wydaje mi się, że w wielu sytuacjach znakomicie żeśmy sobie z tym poradzili. Także można było być zadowolonym po tym pierwszym sparingu i przede wszystkim po tak długiej przerwie, że jednak ta piłka w jakiś sposób ich słuchała.
A ta drużyna Paxi nie przypominała trenerowi momentami Puszczy, bo miałem wrażenie, że taki fizyczny styl, właśnie gdzieś oparty na tych walorach motorycznych, to chyba coś, czego możemy też się spodziewać w pierwszym meczu ligowym.
No nie, nie, oby mi nie przypominała. <laughs> Puszczy, nie, nie. Wydaje mi się, że jeśli mówisz, to już pod względem warunków fizycznych, owszem, to tak. Natomiast moim zdaniem to bardzo dobra drużyna. Oni znakomicie operowali piłką. To był naprawdę wymagający rywal. Było widać, że wiedzą, czego chcą. Rzeczywiście, mając takie warunki fizyczne, tych dośrodkowań było dosyć dużo i mogliśmy pod tym względem cierpieć, ale mimo wszystko wybroniliśmy się z tych różnych wrzutek bardzo, bardzo dobrze. Bramki stracone, błędy indywidualne i rzeczywiście tak było. Z tego sparingu jeszcze bardziej byliśmy zadowoleni, bo tam bodajże 6 zawodników zagrało już ponad 60 minut.
Dobry, wymagający sparring na tle takiego rywala. Fajnie to wyglądało.
No, sześciu zawodników ponad 60 minut i był też taki moment, że sześciu zawodników młodych grało z tych spełniających wymóg młodzieżowca. Zatem pytanie, wiadomo, że tutaj ciężko wskazywać konkretne nazwiska, ale tak jak Dominik Sarapata gdzieś wywalczył sobie miejsce w pierwszej drużynie obozem w Austrii, czy teraz też któryś z tych naszych młodych zawodników zrobił na trenerze dobre wrażenie?
Nie no, ja bym chciał, żeby wszyscy zrobili dobre wrażenie, żeby wszyscy byli zadowoleni, żeby robili progres. Na to wszystko potrzeba po prostu czasu. Są zawodnicy młodzi, którzy już wcześniej z nami byli, tak jak Tobolik, Zielonka, Barczak, ale faktycznie wzięliśmy młodego Mazurka, jest z nami Dominik Sarapata. Fajnie się pokazali, mimo tego, że tam jakiś błąd popełnił
Mazi.
Mazi, to fajnie się go oglądało. Widać było, że jest odważny w tym, co robi, pewny siebie, ale my na tych chłopaków patrzymy bardzo spokojnie, będziemy ich monitorowali, oni będą trenowali z nami, będą się przyzwyczajali przede wszystkim do takiego rytmu treningowego, ale pierwsze wrażenie jest ważne i to pierwsze wrażenie naprawdę było dobre.
W tym też sparingu z Paksi zagraliśmy już <clears throat> bez Damiana Rasaka, który oficjalnie przeniósł się do właśnie Ligi Węgierskiej. Niepewna jest wciąż przyszłość Norberta Wojtuszka. W jaki sposób te odejścia wpłyną na trenera zespół?
Wydaje mi się, że Norbert, jeśli dojdzie w końcu do tego transferu, tam akurat no jest więcej zawodników na tej pozycji. Też to była taka sytuacja, gdzie straciliśmy Manu przez kontuzję i szukaliśmy tego zawodnika, który dałby jakąś gwarancję gry na tej pozycji i rzeczywiście wykorzystał to bardzo dobrze Norbi. Z drugiej strony szukamy też pozycji dla młodzieżowca. Jest Paweł Olkowski, który też tam może zagrać. Norbi też grał na środku pomocy, gdzie po odejściu Rasaka taką alternatywę byśmy mieli, ale może jej już nie być. Natomiast przyszedł Sondre, który też na początku no wygląda dobrze. Jesteśmy zadowoleni z tego, jak pracuje, jak grał w tych sparingach. Także Wydaje mi się, że w najbliższym czasie poradzimy sobie, natomiast no, musimy uważać na to, że jeśli będą kontuzje, to możemy mieć problem. Stąd też będziemy się rozglądali, w jaki sposób uzupełnić ten skład.
No właśnie, to jeszcze słowo tylko o Sondre, bo on jak przyszedł do klubu, mówił, że <clears throat> wie, co to znaczy słowo, co znaczy słowo górnik, że rozumie ten górniczy charakter. Czy faktycznie zauważa trener u niego taką waleczność na boisku i że to jest to, co on może wnieść do zespołu?
To na pewno tak, ale mnie bardziej cieszy to, że on jest takim chłopakiem bardzo otwartym.
Mhm.
Już na samym początku kierował w środkowej strefie boiska, gestykulował, mówił gdzie kto, żeby przesunął i tak dalej. To jest ważne, bo to mi mówi, że taki zawodnik dość szybko może zaadaptować się w nowym środowisku, w nowej drużynie i mam nadzieję, że tak będzie.
Trenerze, dzisiaj gramy ostatni sparring. Już jutro wracamy do Zabrza, zaczynamy ten mikrocykl przed Puszczą. Wraca runda wiosenna, wraca Ekstraklasa. Z jakimi nadziejami, z jakimi celami ją rozpoczynamy?
Chcemy przede wszystkim dojść do takiego, i to jest najbardziej takie, no taka niewiadoma, czy my zaczniemy rundę wiosenną grając na takim poziomie, jak skończyliśmy rundę jesienną. To by było, do tego przynajmniej dążymy, to by była wspaniała sprawa, bo zespół grał dobrze, grał widowiskowo, grał efektywnie.
Mhm.
To nie jest łatwa sprawa. Zaczynamy od Puszczy, która nam nie leży, no nie oszukujmy się.
Tak jest.
Statystyki mówią, że nie radzimy sobie z nimi ani na własnym boisku, ani na wyjeździe. Ja to chcę wykorzystać jako motywację dla zespołu. No, tam nie ma mowy o tym, żeby Puszczę zlekceważyć, bo nam nie leżą i musimy zrobić wszystko, aby ten początek był dobry, a że gramy u siebie i mamy, mówisz o celach, mamy nadzieję na to, że poprawimy swoją pozycję na wiosnę, więc dobrze by było zacząć od pozytywnego wyniku.
Na to bardzo mocno liczymy. Dziękuję, panie trenerze. I zapraszamy już w niedzielę o godzinie 12:15, w sobotę, prawda?
Dziękuję.
Nie w niedzielę.
W niedzielę, w niedzielę.
W niedzielę. W niedzielę o 12:15 na Arenę Zabrze. Mecz Górnik Zabrze, Puszcza Niepołomice. Serdecznie zapraszamy.